W Anglii takie wspaniałe sklepy są, świąteczne dekoracje, ale szopka świąteczna też jest. Wprawdzie skromna, no i trochę falstart, bo trochę za wcześnie, no ale jest. W centrum handlowym. To jest, to jest tak, że jakaś organizacja zajmuje się tym, że umieszcza te szopki w tych centrach handlowych. No i przynajmniej, mimo że taka skromna, no to jakiś przechodzień czasami się zatrzyma i się zastanowi, co to w ogóle jest. Ale prawda jest taka, że tam się nikt nie zatrzymuje, dlatego że ci ludzie, oni wolą oglądać te jakieś y, krasnale, jelenie, jakieś y, dziwne rzeczy, inne, y, niezwiązane ze świętami Bożego Narodzenia, takimi tradycyjnymi, tylko y, po prostu mają w głowie co innego. Natomiast y, mimo wszystko, no dobrze, że takie szopki są, bo może ktoś tam trafi i się zastanowi, co to właściwie są te święta Bożego Narodzenia i może gdzieś tam wygoogluje, że to kiedyś była taka historia i że to o to w tym wszystkim chodzi. Ale no niestety to jest tak, że społeczeństwo brytyjskie to ono ma w głowie co innego i, i oni nie wiedzą, nie wiedzą już, o co chodzi w tych świętach, skąd się ta tradycja świąt Bożego Narodzenia, skąd ona się wzięła.